Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Mam nadzieję, że będzie coś widać, bo ja niewiele widzę. <laughs> Jeszcze słońce na mnie świeci i ciepło i jasno. Ale okej. Dzisiaj odpowiem na jedno takie pytanie dotyczące miłości do siebie. Jak ja mam siebie kochać, jak jestem taka i taka? Jak ja mam siebie kochać, <clears throat> jak cały czas robię to i to i nie potrafię tego zmienić? Nie mogę siebie takiej kochać, bo to nie jest idealne, co robię. Pokocham siebie, jak przestanę robić to i to. Pokocham siebie, jak stanę się taka. Okej. <clears throat> Miłość do siebie. Nie chcę teraz poruszać tematu, że miłość, którą planujesz sobie dać, ofiarować, nie jest miłością bezwarunkową. <clears throat> Więc czy jest rzeczywiście miłością? Ale zadając pytanie w ten sposób, człowiek pokazuje, że chce coś w sobie zmienić. I chciałabym krótko w punktach podpowiedzieć może, <clears throat> jak się do tego zabrać. Więc tak, najpierw zobacz, co takiego okropnego robisz, co ci się nie podoba. Przyznaj, że to robisz. Przyznaj, że to jest twój wybór. Nie, że świat cię do tego zmusza, że to jest konieczne, żebyś to robiła i nie widzisz innej opcji. <clears throat> Tylko przyznaj, że to robisz. Bez żadnego umiejscawiania w sobie winy, bez takich wędrówek nie w tą stronę, co dobrze jest wędrować. Po prostu zobacz, robię to i tyle. Druga kwestia. Popatrz, przyjrzyj się i to, co robisz, co by to nie było, dlaczego? I nie mam na myśli dlaczego, z jakiego powodu, tylko mam na myśli, jaka jest twoja w tym korzyść, jaki jest twój benefit robienia tego.
Na przykład dzięki temu, że mam stwardnienie rozsiane, ludzie okazują mi więcej uwagi i akceptacji. I mniej muszę. Jestem wolniejsza. Jaki jest Twój benefit? I następny punkt jest taki, czy jesteś gotowa zrezygnować z tego? I tu Ci powiem, że wszystko, co by to było, od razu możesz to odrzucić, bo jak tylko się zmienisz, dostaniesz ten sam benefit na dużo wyższym poziomie. W inny sposób go dostaniesz. To nie jest konieczne, żeby cierpieć w celu uzyskania jakiejś korzyści. Może nie jest, przekonajmy się. Więc połóż na szali i tak, jestem gotowa nie mieć tej korzyści. I może nie jesteś tego w stanie zrobić sama, zmienić, ale masz już podstawy, żeby mieć intencję. By byłaś ze sobą szczera, określiłaś, jaka jest twoja korzyść i określiłaś, że jesteś gotowa oddać przyczynę tej korzyści i nie wiedzieć, czy będziesz miała tę korzyść na wyższym poziomie. Nie wiedzieć, czy ją w ogóle będziesz miała. I już to zrobiłaś. I teraz następny podpunkt <laughs> jest najtrudniejszy, bo dobrze by było teraz odpuścić. Odpuścić swoje oczekiwania względem tego, co się stanie, oraz odpuścić wymagania względem siebie. Być dla siebie dobrą i delikatną i nie krytykować się, bo robiąc to podkręcamy tylko to, co mamy w sobie negatywnego. Przeciwieństwo danej cechy być może jest tylko, ma tą samą częstotliwość, co ta cecha, jej przeciwieństwo. Więc nie dążymy do przeciwieństwa. Określamy benefit, wyrażamy intencję, że chcemy zrezygnować z tego mechanizmu i odpuszczamy oczekiwania i obserwujemy. Jestem gotowa. Co mi życie pokaże, będę obserwować. Nie muszę już tkwić w tym bałaganie, który stworzyłam, który nie będę się za to obwiniać, bo ja tego potrzebowałam. To był jakiś mechanizm obronny, który mnie przed czymś chronił. Nie muszę wszystkiego rozumieć, nie muszę wiedzieć co, jak, dlaczego. Wystarczy, że przyznam przed sobą, co ja z tego mam i po co mi to.
Wtedy może mogę z tego zrezygnować. Jeśli nie umiem świadomie, to odpuścić oczekiwania i obserwować, gdzie mi słonko akurat zaświeci, co mi życie pokaże. I wtedy możesz się zmienić, bo nie wiem, czy pytasz o to, jak siebie pokochać. Może pytasz o to, jak coś zmienić, co twoim zdaniem przeszkadza ci w pokochaniu czymś. Spróbuj. Spróbuj to zmienić. Może to nie takie trudne, jak myślisz. Może to tylko warunkowania, wierzenia. Wszystkie standardy, które mamy, to jest tylko opinia. A opinię można w każdej chwili zmienić. I wtedy możesz się zastanowić, czy żeby kochać siebie, potrzebuję sobie stawiać jakieś warunki. Pokocham siebie, jeśli osiągnę to. Pokocham siebie, jeśli będę taka. Pokocham siebie, jeśli przestanę to robić. Pokocham siebie, jeśli zacznę coś robić. Czy to jest prawdziwa miłość? Myślę, że prawdziwa miłość i jej cechą jest bezwarunkowość. Nie kochasz dziecka za coś. Nie kochali ciebie, jak byłaś mała, za coś. Po prostu uwierzyłaś, że musisz coś robić, żeby na tę miłość zasłużyć. Nie musisz. Kocham cię.